Hejka wszystkim tutaj. W dzisiejszym odcinku będziemy grać nie w Rainbow Friends, tylko w Random Friends. Dobra, tego jeszcze nie było. Orion? Pieniądze, podkop, jakaś gra, patelnia, a to jest Paweł, to wszystko się łączy, och nie! Okej, zaczyna się. Hej! Tutaj, z tyłu. Ta gra to pułapka! Karta kredytowa mojej mamy została odrzucona, więc nie wiem, znajdź klucze, aby mnie wydostać. Dobra, czyli musimy go ocalić. Ja pokażę ci, jak uciec. Ale bądź ostrożny! To nie jest normalna gra. Musimy znaleźć klucze. Mam jakiś klucz. Pytanie, gdzie trzeba go zanieść. Chyba tam na początek do tego kolesia mi się wydaje. Ej, jak tu ładnie, kolorowo. Podążaj za zielonymi strzałkami do ogrodu za pomocą kluczy. Ej, tędy można przejść. Co to za głowa? What the what? Czy będę pierwszą osobą, która przyniosła kluczyk? Tak. Czyli to jest dosłownie jak Rainbow Friends, tylko że po prostu z innymi potworami. Czemu wszyscy biegają z tymi kluczami zamiast je zanieść? A może już mamy wszystkie zebrane? Tylko ja zaniosłam klucz. Jacht zginął. Podążaj za zielonymi strzałkami. Dobra, no to to już wiem. O, klucz! Mi się wydaje, że ten jeden koleś zginął i wszystkie jego klucze wróciły na miejsca, wiecie? Dlatego właśnie trzeba częściej nosić te klucze. O, właśnie, no. O tym mówię. Jeszcze cztery. O, tutaj ktoś niesie. No zanieś ten klucz! Dlaczego niektórzy utrudniają nam tak grę i właśnie nie chcą współpracować i zanosić tych kluczy? Ej, brakuje nam jednego klucza. O, tu jest jakaś ukryta droga. O, cel ukończony. Ktoś zaniósł ten jeden klucz. Dobra, i co teraz? Jezus Maria! Wystraszyłam się. Świetna robota, chłopaki. Dziewczyny też tu są. Możemy uciec przez ten portal reklamowy. Zabierze nas do zaklęcia. Zaklęty to gra, która uwolni twoje wewnętrzne poszukiwania przygód. Wyruszysz w epicką przygodę. Dobra, ale potrzebujesz bezpieczników, by działały. 18 bezpieczników? Wy sobie żartujecie. No dobra. Q można się schylać. Mam dwa. Tutaj jest trzeci. Ciekawe, czy tak samo jak w Rainbow Friends dodały nam się teraz potwory dodatkowe. Lepiej przynosić za często niż za rzadko.
A! Okej, wystraszyłam się, serio! No czemu on się na mnie tak triggeruje? Co jest? Niech on sobie tam drepcze, a my w tym czasie zwiedźmy. O, patrzcie, bezpiecznik. No on jest na mnie jakiś uparty. Patrzcie, jakie stópki żółte. Chodźmy w tą stronę. Tutaj jest, zobaczcie, ile jest bezpieczników. Nie mogę nieść więcej. Dobra, pamiętajmy, jak tu przyjść. Jezu, jakie to pomieszczenie jest wielkie. A! No dlaczego? On się tak do mnie uwziął. Dobra, zanieśmy te bezpieczniki. I tam były dwa jeszcze. Okej, tutaj były jeszcze dwa na pewno. Czyli jeszcze jeden gdzieś. Jak 17? Jak ja miałam 3. Dobrze, ale Milusia Klaudusia ukończyła cel. Hello. O fu, jaki kibel. Myślę, że to działa. Okej. O, to może działać? Co? To co wybuchło przed sekundą? Teraz, gdy kamery bezpieczeństwa są wyłączone. Aha. Jeśli gra przestała zarabiać pieniądze, zostanie usunięty z algorytmu? Co mamy teraz robić? Znicz. A! Ojoj, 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 oj. Boże, było blisko. Co to jest? Idę se stąd. <laughs> Aha, musimy zniszczać bankomaty. Tutaj jest kolejny. Bo że gra się nie będzie opłacała i go usuną wtedy. Kolejny. Dlaczego jestem ścigana? O co chodzi? Bo nie rozumiem. Ja coś uaktywniłam i teraz mnie to ściga? Udało się! Znowu Milusia Klaudusia uratowała całą sytuację. Świetna robota, gra jest teraz Shadowbanem. Teraz dyrektor generalny nie będzie dbać o to. Włączmy te przełączniki i wynośmy się stąd. Jezu, jeszcze te przełączniki trzeba. Dobra. Ile tych przełączników? 18. Sporo. No powiem tak, gra podobna do Rainbow Friends faktycznie, ale to są randomowi przyjaciele, wiecie. W ogóle nikt tutaj nie zrobił plagiatu. Skąd ten pomysł? <laughs> Tu chyba mamy save taki domek. Wątpię, żebym mógł tutaj wleźć. Jesteśmy w połowie. Ja coś czuję, że ja na tej rundzie padnę. O, 11 już jest. 13. Tutaj też może być. 14. Czy tutaj jest jakiś do zaświecenia? To jest potwór. Ale ja widzę, że on biega w poszczególnym... O tu. A zobaczmy, bo wtedy... O właśnie, tutaj dużo brakowało tych bezpieczników.
Co to był za śmiech? Czy on nas oszukał? Czekam na graczy. Więc to wy powodujecie kłopoty? Myślisz, że jesteś bohaterem? Myślisz, że możesz tu przyjść i rujnować moją grę? Nie! To jest mój świat! I nie pozwolę, aby ktokolwiek mi to zabrał. Czy teraz będzie wielka walka z bossem? Co to za jakiś Son Goku? <laughs> Dyrektor generalny. O, matko bosko! Jakie stópki śmieszne ma. <laughs> Czyli tak. Boss fight, ale czym ja mam go atakować niby? Jezus Maria! Ile on tego dał? Co to był za dźwięk? Czemu on miał dźwięk z Mariana? Co jest? Jak mu skopa walnął? Nie rozumiem, o co tutaj chodzi. Czym on rzuca? A! Boże, jakie to głupie! Nie! Nie chcę dostawać talerzem! O Boże! On jest jakiś nienormalny. Nie chcę tych talerzy! O Boże, jak to rozbija wszystko. No i co teraz mam zrobić? Dotknij mnie. Dobra, przewaliłam mu dzbaneczkiem jakimś. A! Boże, było blisko. Ja też zginę. Ej, dobra, zrespiło mi się życie. Nie, nie, nie! Kopnął mnie! Dobra, czekajcie, czekajcie, bo one tutaj jakieś takie... O, robią, to trzeba się trzymać z dala. Znowu zmasowany atak talerzami? To wygląda jak gorący talerz z zupą. No nie, no on mnie teraz kopnie drugi raz i już po mnie, nie? Po mnie, po mnie, po mnie, po mnie, po mnie! Dobra, resp się życie, resp. Bo on teraz wyrzuci te... Nie wiesz. Po mnie i nie możesz się już wskrzeszać. Zobaczmy, czy jemu się uda, temu kolesiowi. Wszyscy zostali pokonani. To wrogie talerze nas pokonały. No ale jeżeli podobał wam się taki odcinek, bo i tak, i tak uważam, że był fajny, to zostawiajcie bardzo dużo łapek w górę, wtedy wiem, że wam się też podobał i po prostu będę ich takich odcinków więcej nagrywała. A jak mam nagrywać więcej takich odcinków, to oczywiście też subskrybujcie ten kanał i to z dzwoneczkiem, bo wtedy wyskakują wam powiadomienia zarówno o nowym odcinku, jak i o live'ie, na którym często podejmujemy sobie decyzję, w co będę grała na odcinkach. Więc subskrybujcie, zostawiajcie łapki w górę, a ja wam w tym czasie dziękuję za oglądanie i życzę miłego dnia. Pa!